Dzień dobry, witam Was wszystkich na kolejnych zajęciach plastycznych w ramach ferii wirtualnych w Lubitece. Dzisiaj nasz wolny czas poświęcimy na wykonanie bardzo prostych, ale angażujących motylków. Takie oto motylki wykonamy w bardzo prosty sposób, a do ich wykonania będziemy potrzebować tylko kilka rzeczy, które bardzo prawdopodobnie macie już w domu albo bardzo łatwo dostaniecie w sklepach plastycznych. Aby je wykonać, będziecie potrzebować wełny w różnych kolorach. Tutaj jest całkowita dowolność. Możecie wybrać takie kolory, jakie Wam się podobają i później łączyć je w różne sposoby, w zależności od tego, jaki kolor motylka chcecie uzyskać. Będziecie także potrzebować koralików w różnych wielkościach oraz w różnych kolorach. Ważne jest to, aby nie były tylko malutkie, ale także trochę większe, ponieważ one posłużą nam na wykonanie główki motyla. Będziemy potrzebować również drucików kreatywnych. Dostaniecie je bez problemu w każdym sklepie plastycznym. Potrzebne nam będą również nożyczki oraz drewniane patyczki. Je również kupicie w sklepach plastycznych, ale także może macie je już w domu po lodach, które jedliście w wakacje. Bardzo warto właśnie zachowywać takie rzeczy w domu, ponieważ później przydadzą Wam się do wykonania różnych kreatywnych rzeczy. Jeśli chcecie, możecie je również wcześniej pomalować farbami na jakiś dowolny kolor, który będzie korespondował z tym, jaką wełnę wybierzecie do wykonania motylka. Jeśli macie już wszystkie te rzeczy, zapraszam Was do wykonania motyla z wełny. Rozpoczynamy wykonanie naszego motylka. Zaczynamy od wzięcia patyczków i oba patyczki krzyżujemy ze sobą. W zależności od tego, jak je skrzyżujecie, takie rozłożenie będą miały skrzydełka waszego motyla. Więc dobrze to przemyślcie, jak bardzo chcecie, żeby były rozchylone. Ja to zrobię w ten sposób. Teraz wybieracie wełnę, którą chcecie, żeby była na środku waszego motylka. Ja tutaj zacznę od tej najciemniejszej. Bierzecie tą wełnę i w tym momencie zaczynacie owijanie. Na samym początku owijamy wełnę wokół patyczków tak, aby stworzył nam się taki, powiedzmy, plusik. Najpierw owijamy ją wokół w tym kierunku. Poprawiamy sobie wszystko, żeby było dobrze i równo, żeby z każdej strony była takiej samej długości. O.
I teraz zaczynamy owijać wokół naszych patyczków w poprzek. W ten sposób stworzymy sobie naszą podstawę i nasz motylek już się nie będzie ruszał. W tym momencie tak naprawdę już nasze patyczki są wzmocnione w taki sposób, że nam nie powinny się rozejść podczas dalszego owijania. Dobrze, jeśli mamy już taki plusik z wełny zrobiony, to teraz zaczynamy nasze początkowe owijanie. Po prostu naokoło patyczków ciasno owijamy naszego motylka i idziemy w jedną stronę naszych skrzydełek. Kiedy już dojdziemy do momentu, w którym pojawia nam się tutaj to rozdzielenie między patyczkami, zaczynamy nawijać na tak zwaną ósemkę, czyli nawijamy na górę jednego patyczka i pod spód drugiego. Następnie na górę tego patyczka i pod spód tego na dole. Widzicie, w ten sposób powstaje nam tutaj taka ósemeczka. I teraz będziemy to powtarzać tak długo, jak chcemy, żeby ten kolorek nam się utrzymał. Też tutaj musimy bardzo ciasno zawijać, żeby nasz motylek ładnie wyglądał. I tworzymy takie ósemki, jedna za drugą, pod spodem i tutaj pod spodem. Dobrze. W tym momencie już decyduję, że na tym etapie ten kolorek może się skończyć. A więc tutaj pod spodem ucinamy sobie wełnę w tym miejscu. I teraz musimy ją wsunąć pod jedną z poprzednich, żeby nie rozwijało nam się to. O, i wysuwamy wełnę tutaj na spód. Na razie nie przejmujemy się tym, że to nam tutaj odstaje, zajmiemy się tym później. Teraz mamy już połowę tego koloru zrobioną. Przechodzimy na tą stronę, żeby też był zrobiony ten kolorek do mniej więcej połowy naszego motylka. I ponownie zawijamy sobie parę razy naokoło i znów zaczynamy z naszymi ósemeczkami, czyli pod spodem patyczka, na wierzchu, pod spodem kolejnego i tak cały czas. Sprawdzamy sobie, czy już jest na takiej samej długości jak nasza poprzednia strona. Jeśli tak, to ponownie ucinamy naszą wełnę I wsuwamy go pod spód jednego z zawinięć, żeby nam się nie rozplątało. Dobrze, a więc pierwszy kolor mamy już gotowy. Teraz wybieramy kolejny. Ja sobie tutaj wezmę jaśniejszy kolorek fioletowy. Odkładamy poprzednią wełnę na bok i ponownie zaczynamy. Tym razem od razu będziemy robili ósemkę, czyli na górze, pod spodem tworzymy sobie ósemeczkę z wełny wokół patyczków. Na początku może się to wydać troszeczkę trudne, ale za chwilkę, jak już będziecie wiedzieli, o co chodzi, to będzie Wam to szło bardzo szybciutko. Dobrze. Jako że chcę użyć jeszcze trzeciego koloru, to myślę, że w tym momencie już skończę z tym jasnym fioletem. Ponownie ucinamy naszą wełnę. Podnosimy jeden z poprzednich kawałeczków, wsuwamy i w ten sposób ukrywamy końcówkę. I przechodzimy na drugą stronę i powtarzamy dokładnie tą samą czynność. Ponownie pilnujemy, żeby obie nasze strony były takiej samej szerokości. I ponownie ucinamy i wsuwamy pod spód. Jeśli macie w domu szydełko, możecie do tego użyć właśnie szydełka. W ten sposób będzie Wam łatwiej przeciągać wełnę pod spód. Dobrze, a więc dwa kolory już mamy zrobione. Odkładamy tą wełnę i bierzemy kolejny. Ja tutaj wybiorę akurat taki oto jaskrawy róż, który nam doda trochę innego kolorku do tych fioletów. I ponownie zaczynamy owijanie. Ok, a kiedy będzie już gotowe, to ucinamy. I tutaj możemy dla pewności zawiązać sobie naszą wełnę pętelkę.
Ok. Teraz przechodzimy na drugą stronę i tutaj również owijamy naszą trzeci kolor wełny. Oczywiście jeśli chcecie, to możecie zrobić motylki w jednym kolorze, w dwóch kolorach, w czterech. W zależności od tego, ile chcecie użyć kolorów, to tak naprawdę taką macie możliwość. Tylko musicie wziąć pod uwagę to, żeby te części w różnych kolorach robić troszeczkę mniejsze, aby wszystko Wam się mogło bez problemu zmieścić. Wsuwamy pod spód. Możecie sobie również pomóc tutaj nożyczkami, podważyć troszeczkę poprzednio zaplatane i usunąć. Zawiązujemy na pętelkę. I teraz wszystkie te nasze końcóweczki będziemy ucinać, żeby tutaj nam nic nie odstawało. Dobrze. A więc nasz kolorowy motylek już jest tutaj nawinięty. Teraz będziemy wykorzystywać drucik kreatywny do stworzenia ciała naszego motylka. Możecie sobie go dopasować tutaj kolorystycznie, wybrać jaki tylko kolorek chcecie. Ja, żeby trochę przełamać te róże i fiolety, wykorzystam sobie biały drucik. I musicie taki oto drucik złożyć na pół w ten sposób. Tutaj stworzy Wam się taka oto końcóweczka. I teraz zaczynamy od nawlekania dwóch mniejszych koralików, które nam tutaj posłużą za spód naszego motylka. A więc ja tutaj może zacznę od tego niebieskiego.
I przewlekamy. Możemy sobie przewlec obydwa naraz lub pojedynczo, ale tak, żeby obydwa przeszły przez środek naszego koralika. I dochodzimy nie do samego końca, tylko zostawiamy sobie tutaj taką końcóweczkę tego drucika i nasz koralik zostawiamy w tym miejscu. Następnie bierzemy jeszcze drugi koralik i nawlekamy go w dokładnie ten sam sposób. Dobrze, teraz już mamy dwa koraliki nawleczone i ponownie rozkładamy sobie tutaj te nasze dwie końcówki drucika. Bierzemy naszego motylka i wkładamy go do środka pomiędzy te dwa druciki w ten oto sposób. Na górze możemy zakręcić te druciki wokół siebie, żeby troszeczkę zabezpieczyć to w miejscu i żeby nasz drucik nie latał na wszystkie strony, tylko pozostawał na samym środku. Gdy już to mamy zrobione, wybieramy sobie większy koralik, który będzie główką naszego motylka i też przewlekamy go sobie przez obydwa druciki w ten oto sposób. I już mamy główkę. Teraz naszę pozostałość drucika będziemy zakręcać wokół własnej osi, żeby stworzyć takie antenki, czułka, jakie właśnie ma motylek. Tworzymy takiego małego ślimaczka. Ten drucik kreatywny jest na tyle delikatny, że bez problemu uda się to zrobić każdemu z nas. Możecie go zrobić tak ciasnego lub luźnego, jak tylko macie ochotę, jak Wam się będzie podobało. I z drugiej strony robimy dokładnie to samo. Zakręcamy sobie końcóweczkę ślimaczka do środka i wokół niego zakręcamy pozostałą część. I tak oto mamy już zrobione obydwie części czułek i nasz motylek jest już w tym momencie gotowy. Oto już wykonane przez nas wspólnie motylki. Jeśli wykonaliście je w domu, pochwalcie się w komentarzach. Wstawiajcie zdjęcia, pokazując, jakie kolorowe twory stworzyliście sami w domu. Bardzo chętnie zobaczymy, jak działacie w czasie wolnym. Zapraszam Was również jutro na kolejne zajęcia w ramach ferii wirtualnych w Lubitece. Do zobaczenia!